Witam. Od wtedy przestałem mieć problemy, wyzwania w relacjach międzyludzkich. Może jesteś taką osobą, że ma pewne wyzwania właśnie w relacjach z ludźmi. O co chodzi? Na przykład masz ludzi, których, którzy są dla ciebie toksyczni albo działają na ciebie w zły sposób. I teraz ta jedna zasada, o której zaraz powiem, pomogła mi oraz wielu osobom po prostu stać się niezależną osobą, jeśli chodzi o relacje z-, międzyludzkie. Bo teraz tak, jeżeli masz zdrowe relacje, to oczywiście zdrowe relacje warto jest pielęgnować, warto je wzmacniać, ale są właśnie tak zwane relacje destrukcyjne, które te relacje oczywiście nas nie wzmacniają, a wręcz nas ściągają w dół, nas osłabiają. I teraz jaka to zasada? Chodzi o to, aby stać się emocjonalnie niezależnym, ale przede wszystkim trzeba się dobrze czuć samym ze sobą w swoim towarzystwie. Bo często boimy się wywalać pewnych ludzi, czy odchodzić od pewnych ludzi, dlatego że boimy się być sami. Bo nam wmówiono, że samotność jest straszna. A tak naprawdę to nie samotność jest straszna, tylko straszne jest to, kiedy przebywasz wśród ludzi, pośród których czujesz się samotny czy samotna. Dlatego bardzo ważną zasadą czy umiejętnością w życiu jest bycie szczęśliwą osobą sama czy sam ze sobą. Ja właśnie tak miałem. Kiedyś poszukiwałem ludzi, kiedyś byłem, chciałem być pośród ludzi, kiedyś źle się czułem, jak po prostu nie byłem pośród ludzi. I teraz to również wynika z naszych cech charakteru oraz osobowości, bo, bo jeżeli jesteś tak zwanym introwertykiem, to, cię, to tobie nie przeszkadza, że, ty będzie, że nie będzie ludzi dookoła ciebie. Ale jeżeli jesteś ekstrawertykiem, czyli osobą, która dobrze się czuje pośród ludzi, no to możesz mieć z tym wyzwania, jeżeli nie masz ludzi dookoła siebie. Ale teraz taka osoba musi również uważać na to, że może przyciągać właśnie do swojego życia, dlatego że ma charyzmę, energię, może przyciągać właśnie tych toksyków do swojego życia. I teraz taka osoba będzie musiała się nauczyć być sama ze sobą szczęśliwa, nawet kiedy nikogo dookoła nie ma. Dlatego bardzo ważne, aby się tego nauczyć. Po prostu przebywać ze sobą jak najczęściej. Co mi na przykład pomogło, Pomogły mi wyjazdy zagraniczne. Na przykład jeździłem do, odwiedziłem ponad dwadzieścia krajów sam. Czyli kupowałem sobie bilet i jeździłem. Na przykład na jeden dzień albo na dwa dni, to zależy. Bo czasami są takie sytuacje, że możesz kupić lot rano, jedziesz sobie rano i wracasz wieczorem, ale spędzasz czas samemu czy sam. I teraz, co tu jeszcze też pomaga? Bo to, że spędzasz czas ze sobą, to jest jedno, ale przede wszystkim pomaga również to, że nabierasz różnych umiejętności, na przykład pewności siebie, no bo lecisz do innego kraju i musisz sobie poradzić w trudnych sytuacjach czasami, bo nie ma nikogo dookoła ciebie. To jest bardzo ważne, żeby po prostu to praktykować. I teraz tak, jeżeli nie, nie możesz sobie pozwolić na jakieś wyjazdy zagraniczne, po prostu możesz wyjeżdżać w plener, możesz, możesz wyjeżdżać w tym kraju, gdzie jesteś. Czy to jesteś w Polsce, czy gdziekolwiek. Chodzi o to, żeby spędzać czas ze sobą, chodzić na spacery samemu ze sobą, bo to jest inwestycja w twój rozwój. Bo później, kiedy będziesz, spotkasz na przykład taką toksyczną osobę, która ci nie służy, to nie będziesz się po prostu bał tej osobie powiedzieć, co o tym myślisz, co myślisz o tej relacji i tą relację zakończysz. A dlatego, że my ludzie boimy się być właśnie samemu, bo nam wmówiono, że to jest złe, że to jest trudne, bo pamiętajmy, jest różnica między samotnością a byciem samemu, to jest zupełnie co innego. Osoba, która jest samotna, to jest właśnie osoba, która w tym momencie ona się czuje również, jak nawet są dookoła niej ludzie, ona czuje się samotna, dlatego że samotność to jest nic innego jak brak kontaktu sam, z samym sobą, czyli brak ze, y, kontaktu ze swoimi emocjami. A teraz, kiedy masz te, ten, masz jakby ten kontakt z samym sobą, to nigdy nie będziesz czuł się samotny, obojętnie czy będziesz miał ludzi dookoła siebie lub tych ludzi nie będziesz miał. Dlatego to jest bardzo ważne, żeby to, bo to można praktykować. Praktykujemy właśnie poprzez wdzięczność, poprzez medytację również, bo wtedy czujemy swoje ciało, poprzez uwalnianie emocji. Te wszystko nam, te wszystkie techniki mindfulness e, pomagają w tym, że czujemy się w swoim ciele. E, jest taka jedna technika, którą możecie wykonywać. Również opisałem tą technikę w książce. To jest tak, tak zwana technica, technika ramy. Robimy to ze świecą, po prostu wydychamy powietrze, obserwujemy płomień świecy. To chyba mówiłem kiedyś też na kanale. Obserwujemy płomień świecy I kiedy wdychamy powietrze, po prostu czujemy jakby dystans między nami a świecą. Chodzi o to, że osoby właśnie empatyczne, które często, kiedy dorastały w trudnym domu, one jakby oddają energię właśnie na zewnątrz. I kiedy osoba empatyczna właśnie spotyka się z pewną osobą i szuka i ma tę jakby, ma te braki z dzieciństwa i ona po prostu oddaje energię na, na zewnątrz. Chodzi o to, żebyśmy my zabierali energię do nas. Wtedy czujemy się pewnie. Na przykład to jest ze świecą jedno. Drugie ćwiczenie, które możesz wykonywać, po prostu idziesz sobie na spacer, patrzysz się przed siebie, zrelaksowany i nagle przyciągasz energię do siebie. To jest bardzo ważne, bo my często właśnie oddajemy energię. Oddajemy energię i w tym momencie wychodzimy ze swojej ramy. Kiedy wychodzimy ze swojej ra- ramy, tracimy właśnie tą pewność siebie. Dlatego bardzo ważne, żeby uczyć się tego, żeby tą energię do nas przyprowadzać. Kiedy będziemy to praktykowali, to będziemy się mniej, czuli mniej samotnie, będziemy się czuli dobrze ze sobą. Ale medytację również tutaj bardzo polecam. No i oczywiście, jeżeli oglądacie ten film z kanału Niemiły Facet, to pod spodem będzie link do książki. Jeżeli teraz, oczywiście lato minęło, ale warto o sylwetkach zawsze powtarzam, dbać o ca- cały czas. I na YouTubie w pierwszym komentarzu pod spodem będzie link do książki właśnie jak schudnąć i zachować zdrową sylwetkę na całe życie. Książka o zdrowiu mentalnym już niedługo i u góry, jeżeli oglądacie ten film z TikToka, to u góry będzie właśnie link do tej książki, tym razem w komentarzu. Dwa, dwa formaty, e-book i audiobook, a na YouTubie będzie również dostęp do wersji książkowej. No i oczywiście dalej wyślijcie ten film, skomentujcie i praktykujcie, praktykujcie bycie samemu, bycie w swoim ciele. To jest bardzo ważne. Kiedy jesteś w swoim ciele, kiedy jesteś obecny, to nie straszna ci samotność, bo masz oparcie w samym sobie. Wtedy możesz, jesteś pewny siebie, to jest jedno, ale tak jak powiedziałem, będziesz łatwiej mógł pożegnać pewnych ludzi, którzy tobie nie służą. A my często właśnie dlatego, że się boimy, trzymamy te relacje, które już są zgniłe, które już się wypaliły, relacje, które już są do dupy, ale my się boimy, my się trzymamy kurczowo, bo mówimy sobie, że ta osoba się zmieni, albo że nie, boimy się, że nie znajdziemy sobie innych osób. Pamiętaj, kiedy się rozwijasz, nowe osoby zapukają do twojego życia. To jest właśnie takie prawo. Jeden odchodzi, drugi od-, przychodzi. Dlatego ważne, aby o tym wiedzieć, żeby mieć tą świadomość. Pozdrawiam.